Halo, gdzie jesteście? Zaraz was zjem.
O nie! To T V Woman! Wchodzi tutaj, zaraz was zje!
Gdzie jesteście?
Nie, i my też zje,
O nie, to nie tylko
O nie, musimy
szybko uciekamy w
to, chować się, chować
uciekać!
nogi!
się!
Chowajmy się!
<laughs> Uciekamy szybko, chowamy się, chowamy się!
Halo.
Jesteśmy w wielkim, gigantycznym pokoju! Jako malutcy, jako takie robaczki, patrzcie! A to jest wielki, gigantyczny pokój, w którym będzie szukała nas T V Woman. Piękna T V Woman, która ma zapalony telewizorek tam, zobaczcie, na różowo w oddali. I ona weszła do tego pokoju, będzie nas szukała. Zobaczcie, jak się rozgląda.
No gdzie jesteście?
O, i jeszcze mówi, i jeszcze mówi jak telewizor.
Chowajmy się!
Chowajmy się, gdzie wy się schowaliście?
Chowaj się, chowaj się, ja jestem w chusteczkach.
Oni widzicie Sebka? Sebek jest w chusteczkach, a villager jest w książce. Dobra, ja też idę. Czekaj, podskoczę. Uuu, skoczyłem! Dobra, ja skoczyłem. Przeskoczyłem, teraz ja za lampką pójdę. A tu Alek
Ej,
Nie, to
jest.
ja tu się chowam!
Alek tam jest.
<laughs> Tutaj Alek jest. Chowamy się w gigantycznym, dużym pokoju, gdzie te rzeczy są wielkie, a my jesteśmy mali. Tacy mali, mali, tacy. A my możecie, widzowie, wejść, jak jesteście duzi, na mój sklep, a jak mali, to też możecie wejść. Wpadajcie, fajne szaliki są dostępne i nie tylko na moim sklepie smileslow kropka p l. Możecie ją zobaczyć. Yy, nie mam nic tutaj, ale mam szalik. <laughs> Na moim sklepie jest więcej, smileslow kropka p l i też subskrybujcie kanał z dzwonkiem, pamiętajcie, tutaj wam pokazuję, wpadajcie i widzimy się na moim sklepie, a teraz musimy szybko się schować. T V Woman chodzi na pokoju wielkim, w środku pokoju i się rozgląda, patrzy, nawet patrzy na dół, patrzy
No gdzie wy jesteście?
i mówi, gdzie my jesteśmy. No właśnie dlatego, że chce nas złapać, a my musimy się ukryć. Villager, <laughs> uciekaj.
Aha, daleko ma do mnie, mnie nie znajdzie, nie ma opcji, jestem schowany za bardzo.
Lecę na dół, lecę na dół. Czekaj. O nie, nie, nie!
Mnie też nie znajdzie.
Lecę! Oj, dobra, przeżyłem? Okej, żyję, żyję jeszcze. Dobra, myślałem, że, myślałem, że padnę, ale przeżyłem. Dobra, jakoś...
A patrz, jak się rozgląda wszędzie, uważajcie.
Idę pod biurko, idę pod biurko. Uważajcie, bo ona podchodzi do was, jak blisko jest. Patrzy się w waszym
O nie, nie, nie,
Uważajcie na nią.
kierunku.
nie, mam nadzieję, że nie ma kataru.
Uważaj, uważaj. No jak weźmie... No, szybko biegnę na lewo, biegnę na lewo. Patrzcie, jakie to biurko jest wielkie. Jesteśmy w dużym, gigantycznym pokoju.
Halo, przystojniaki.
Co ona mówi? Ej, słyszycie ją? Ona mówi przystojniaki.
Słyszymy, musimy uważać.
Ej, dobra, ja muszę zmienić miejscówę, bo ja się trochę obawiam, że ona katar ma.
A, ja wiem. Ja wiem. Ja wiem, że jestem piękny, nie? Ona mówi przystojniaki. Nie słyszeliście ją?
Ej, to było do mnie.
<laughs> To było do mnie!
Zaraz was schrupię.
O, schrupie nas, słyszysz?
Już to do mnie było.
<laughs> To Alka zjedz mnie, nie.
Nie jedz mnie, nie jedz mnie.
<laughs> Nie jedz mnie. Dobra, ja jestem pod biurkiem.
Ja jestem ciężkostrawny.
Jestem...
A, ja jestem u góry na łóżku.
Ja jestem pod wielkim biurkiem. Gdzie ty jesteś? Na łóżku? Czekaj, pomachaj do mnie.
Na łóżku.
Ja nie, nie, nie widzę cię właśnie.
Czekaj, ja nie wiem, czy mnie widzisz. Tutaj jestem na środku, na środku łóżka.
Musisz podejść pod do brzegu, bo jestem pod biurkiem. Patrz na biurko.
Dobra.
O, widzę, widzę, tam jest, tam jest Sebek.
E, o, widzę, widzę, widzę cię.
Tam jest Sebek, zobaczcie.
Dobra, idę, idę do szafki.
A tam spadł, spadł na dół. No uważaj,
Szybko,
Ja jestem na
idę do szafki.
szybko, szybko, szybko.
fortepianie.
Alek, gdzie ty jesteś, Alek?
Na fortepianie jestem.
Na fortepianie? O, tam, on, tam jest, widzę go, taki malutki, widzicie? Tam jest taki malutki, malutki, jaki malutki. A gdzie villager?
Dobra, elegancko, patrz.
No chodźcie tu.
O nie, idzie jaka wielko.
A nie, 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 zbliża się.
Jaka gigantyczna ona jest. Ona nas chce schrupać.
No nie bójcie się, ja was tylko zjem.
O nie, dobra, ja nie chcę być zjedzony przez telewizor, jeszcze przez jakąś T V Woman. Jak ona ma w ogóle spódniczkę taką. Nie, to jest ta, jak to się mówi, nie spódniczka, tylko y, szafrok? Nie, szafrok, jak ona ma? Y, nie szafrok.
Szlafrok.
<laughs> Bluz, kominiar...
Kominiarka. E,
Co?
Jaka kominiarka?
My nie... Jak ja koniarka?
Telewizor.
Co to jest? Widzowie, wy wiecie.
Garnitur.
Garnitur? <laughs> Nie wiemy, co to... Dobra, ja się zmieniam miejscówkę, bo tu jest pusta, się boję.
Płaszcz.
Płaszcz! No płaszcz!
Szlauf, y.
No. Dobra, ej, jestem...
Słodziaki.
Ej, ja jestem pod idealnym miejscem. Dobra, uważajmy, ona tam się rozgląda, chodzi.
Ej, ty jak ty, ale zobacz na mnie, na takim złotym tym stoję.
Ten idzie tam po, po...
<laughs> Schowany.
Ej, on jest pod tym, pod łóżkiem, a my, ja jestem pod chyba biurkiem. Pod biurkiem?
To ja jestem pod łóżkiem.
Dobra, ja spróbuję wejść zaraz na górę. Tak, ty jesteś pod łóżkiem, widzę, ona patrzy teraz na szuflady. Rozgląda się dookoła.
Ja za nogą się chowam.
Ona chodzi po całym pokoju i nie może nas znaleźć. Jak nas znajdzie, to będzie po nas. I wtedy będzie, no nie wiadomo, co nas zrobi z nami. Dobra, idę tutaj, przeskoczę. Ups, okej, wskoczyłem do góry. Jestem na półce.
No gdzie wy jesteście, no?
Ej, jestem na półce, jestem na półce. Ej, tu jest pusta półka!
Ej, ja na biurku, tu są jakieś zdjęcia, ulotki, czy co tu jest?
To jest ja mam jeszcze bloki budownicze. To jest pusta piłka. E, pół, półka, ja mówię piłka. E, dobra.
Piłka? Co ty?
E, <laughs> nie ma piłki tutaj, nie ma piłki. Znaczy, wskoczę na górę. E, będę tutaj tak skakał. Uuu, skaczę. Nie. <laughs> Źle. O nie, ona tu idzie. Ona tu idzie, ona tu idzie do mnie! Ona idzie. Szybko, szybko, buduję się do góry, buduję się do góry. U, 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 dawaj do góry, do góry, skaczę.
Gdzie ty tam jesteś? Nie widzę cię.
Ja, ja idę pod krzesło.
Skaczę do góry jakoś. Jestem na półce kolejnej. Ona tu idzie, ona tu idzie, jak ona jest wielka. Skakałem jakoś, nie wiem, dałem radę? Dobra, przeskoczyłem, jakoś dałem radę.
Ej, widzę cię, widzę cię, jesteś koło mnie, ja na środku biurka.
O nie, podchodzi tu! Podchodzi tu, podchodzi ją, widzę, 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 dobra, idę się schować. O, tu jest Sebek!
Siema, to ja.
<laughs> Sebek, siema! Siema, Sebek, Sebek, tu se... Gdzie ty jesteś? Co to jest w ogóle?
Ja jestem ukryty, schowany, tu nie wiem, co to jest dokładnie.
To jest lampka! Lampka to jest. A tu są komiksy, patrz! Tu są komiksy, jakie wielkie! Wow!
Dobra, chowaj się, chowaj się, bo zaraz zobaczy.
Jesteśmy teraz na biurku! O nie, ona podchodzi.
No słodziaki, no chodźcie tu.
Ona patrzy na ten... O nie, idzie pod biurko, chowaj się, chowaj się, chowaj się! Patrzy na biurko, patrzy na biurko! Patrzy na półki, na półki, na półki po prawej.
Chowamy się.
Uważaj, o, Alek tu jest. Dobra, ostrożnie.
Siema.
Chowaj się, chowaj się, chowaj się. Idzie, idzie, idzie. Czekaj, ona przychodzi. Dobra, teraz patrzy na dół. Ona gdzieś tutaj krąży wokół i ona patrzy każdy kąt. Jak nas znajdzie, to wtedy będzie po nas. Musimy się dobrze schować. Czekaj, co tu jest w ogóle? A, tu są półki, na których coś jest ułożone. Bo wiecie, to jest tak wielkie, a my jesteśmy tacy malutcy. My jesteśmy tacy mali, mali.
Ej, SmileSlow, chodź tutaj.
Kliknijcie... Widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę, żebyśmy byli jeszcze malsi. To, ej, to będziemy jeszcze mniejsi. Pamiętajcie o łapeczce, kliknijcie teraz łapeczkę, kto mnie słyszy. Halo, walnijcie teraz. Ile ma być łapeczek, Alek, powiedz? Ile ma być łapeczek?
Eee, dziesięć koła.
Dziesięć koła.
dziesięć koła, dziesięć tysięcy. Kliknijcie łapeczkę, widzowie, i subskrypcję. Pamiętajcie o subskrypcji. Pamiętajcie o subskrypcji. <laughs> Pamiętajcie o subskrypcji teraz, kliknijcie subika. Ja se sprawdzę, kto subskrybuje, kto łapeczkuje.
Ej, pokazać ci coś? Patrz, chodź za mną.
Uważajcie poważnie, bo może nas...
Je jestem w książkach.
Bo może was znaleźć. Bo może was znaleźć.
Książka, ona tu patrzyła, ona już tu nie przyjdzie.
O nie, idzie. O nie, idzie, idzie gdzieś. Gdzie w książkach? Ona idzie.
No u góry tutaj na półce.
Czekaj, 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 ona podchodzi. O nie, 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 nie.
O, no dzień dobry, czerwony dżentelmenie.
O nie! O nie, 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 zostaw mnie, zostaw, ej, ona mnie bierze, ona mnie bierze.
No chodź. Chodź.
To znalazła cię, czy co?
O nie, znalazła mnie.
No chodź tu.
Jak to?
No już idę, nie!
Co nie? Ona ci widzi?
Ona mnie do ręki wzięła!
Ona ci widzi, serio? Ej, co ona
Idziemy.
No wzięła mnie do ręki!
z tobą robi, Sebek? Ej, Sebek, Sebka znalazła, Sebka znalazła. Alek, Sebka znalazła, ratuj go.
Ale ona już patrzyła tutaj, jak to?
No i co teraz mamy zrobić? Jak mamy go uratować niby?
Ty postawiła mnie na środek pokoju, stoję na środku pokoju.
Sebka znalazła.
I
Patrz.
Sebka znalazła, gdzie ona?
masz tu stać.
Dobra, nie ruszam się.
No a co ona? Ona cię, wzię... ona cię wzięła dokądś?
Ej, ona go postawiła tam na środku.
No jestem na środku pokoju, nie wiem, czy mnie widzisz.
Ej, dobra, ona go wzięła i teraz szuka dalej nas wszystkich.
Nie mogę się ruszyć.
Okej, ona pierwszą osobę znalazła, czyli znalazła Sebka.
Patrz, chodź, Masło, chodź tutaj.
A idę, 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 gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest?
Patrz, tam on stoi.
Gdzie? Patrzę, okej, już patrzę. Jest, znalazła go, dała go na dywan.
Nie mogę się ruszyć, tylko obracać.
Uważaj, Sebek!
Ej, chodź, mam fajną kryjówkę.
Widzę was.
Skacz na fotel! Uuu, skoczyłem na fotel wielki, jest na siedzeniu! Dobra, okej. Tutaj będę się krył, będę udawał, że jestem fotelem. <laughs>
Gdzie są twoi piękni koledzy?
Jestem, jestem
Zdradź mi ich kryjówki.
Nie mogę ci powiedzieć, bo nie wiem.
fotelem teraz, patrzcie. Jestem na wielkim, dużym fotelu.
Mhm.
Ej, ten fotel jest taki wielki, ja jestem taki mały. Patrzcie, jakie to biurko jest w ogóle duże. Ile tu półek jest. Na tych z jednych półek mógłbym się ukryć. Ej, tam na górę wejdę, wtedy mnie nie zobaczy. <laughs> Tam musimy się przemieścić.
Hmm.
O nie, co to jest? Ona idzie. Ej, co ona robi?
Dobra, chyba sobie siądę.
O nie, o nie, o nie, ona chce usiąść, jestem na fotelu! Nie! O nie, fuj, nie, nie, ona chce usiąść na mnie! Aaaa, w nogi, w nogi, szybko, szybko!
Smileslow, uważaj.
Ona chce usiąść na fotel!
Oj.
Ona chce usiąść na fotel teraz! Dobra, nie, nie, bo jeszcze mnie zmiażdży swoim tyłkiem. Dobra, szybko zmyłam się.
Uciekaj!
O, uciekłem z fotelu, uciekłem, dobra. Ona usiadła tam, weszła na fotel.
O, jaki wygodny. Mm.
Weszła na fotel! Dobrze, szybko uciekłem, jeszcze by na mnie siadła.
No, gdzie wy jesteście?
Wtedy byłoby nie za miło.
Jeszcze by na mnie siadła, masakra. Dobra, gdzieś tam Sebek jest, nie mogę. Dobra, ja idę pod tym, na razie.
Widzę cię, widzę, widzę, pod fotelem, uważaj, ona chodzi, schodzi z fotela.
No, jestem, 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 jestem. Okej, jestem pod y, szafką, pod szafką jestem. Dobra, a, ale gdzie jesteś?
A ja jestem na szafce. Ja na szafce jestem.
Na szafce jesteś poważnie, dobra. Okej, to uważaj, uważaj. Dobra, ona tutaj stoi, widzę normalnie stopy.
Mm.
Czy
Ej,
O nie,
ona zawraca?
bo ona do chusteczek idzie.
Alek, ona blisko ciebie jest.
Zawraca, jak ona wielka jest, tylko wielka!
Ona do chusteczek idzie.
O, no dzień dobry.
Ej, kogo...
Ej, czemu tak patrzysz na mnie?
Kogo ona znalazła?
Przystojniaczku, no chodź ty do mnie, chodź do rączki.
Ale ja jestem chusteczką.
Alek, o nie, ona cię znalazła.
Jestem
No nie,
Gdzie ona jest?
chusteczką, zostaw mnie.
już się nie chowaj, chodź tu.
Uważaj, uważaj,
Nie, no
Widzę cię.
uważaj!
zostaw mnie.
Alek, uważaj!
Chodź.
Ja uciekam.
Jakie wielkie stopy ma! Ja jestem pod dołem.
Zaskakuję. A nie, złapała mnie.
Jestem pod dołem, zapacie?
Idziemy.
Gdzie cię zapa, gdzie cię zapa?
Do kieszeni mnie wsadziła.
Proszę bardzo, tutaj sobie
Co?
Wypuść mnie.
staniesz.
Ale jak tu stanę?
Co tam?
O.
O nie, ona zapała Alka i Sebka!
Cześć, Alek.
O, o. Teraz został tylko villager i ja, teraz ja tylko zostałem i villager, mamy problem duży.
Siema.
Dobrze, zostało tylko dwóch dżentelmenów.
O nie, tylko nie to.
Sebek, gramy w marynarzyka?
T V Woman jest powalona, ona szuka, zabiera tylko chłopaków. Ona jest zakochana normalnie. Dobra, weźmy, jeszcze wejdę na górę. Uuu, rozwalam to, rozwalam to! Uuu, nie mam kilofa, nie mam siekiery, żeby to rozwalić.
Ej, zostałeś tylko ty i villager.
<laughs> Ale tam... No właśnie, e, jeszcze villagera może znaleźć. A gdzie jest villager w ogóle? Ja nie wiem, gdzie jest villager. Czy ja rozwalam coś z łapki?
Yy, ja go chyba na łóżku widzę.
Ale coś ciężko mi idzie z tej łapki. O, rozwaliłem. O nie, kolejna masakra.
Hmm.
Ja nie mogę. Ona idzie. O nie, idzie.
No gdzie wy jesteście?
No powiem wam, że nie za ciekawie się zrobiło.
Ona idzie, ona idzie, ona idzie.
Dobra, i patrz na tą szafkę, ja jestem pod szafką.
No gdzie ty?
Ej, villager jest na biurku tam koło wyjścia.
Uważaj, villager, poważnie! Uważaj, villager! Dobra, idę tutaj, idę tutaj, przeskoczę, czekaj. Jestem pod, jestem pod tym, pod łóżkiem jestem. Dobra, biegnę, biegnę.
Villager, ono tu.
Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Z tyłu tam? Dobra, ona tam.
O, chyba coś widzę.
No i już idzie koło łóżka.
Dobra, ona coś widzi? Uważajcie.
No dzień dobry.
O nie, villagera złapała.
Ja jestem tu koło poduszki, jestem koło poduszki. Nie, co to jest? Łóżko? Gdzie ja jestem teraz? Gdzieś wszedłem, gdzieś wszedłem.
No chodź.
Teraz spróbuję to jakoś przylecieć. Uuu, lecę do góry, lecę do góry, lecę do góry, wow! Okej, okej, jestem na łóżku, na łóżku jestem. Znalazła villagera?
No dobrze, mamy trzeciego.
O nie, ta, ja jestem tutaj, ja jestem tutaj.
Tutaj proszę sobie staniesz.
Biegam po łóżku, biegam po łóżku. Ej, tu są jakieś rzeczy.
Siema, villager.
Siekierka.
Ciebie też złapała?
Ej, wezmę sobie to. Dobra, ja jestem tutaj, ja jestem tutaj, czekaj. Idę na organy, idę na organy.
Gdzie jest? Gdzie ostatni?
Dobra, tutaj.
Gdzie ostatni? Gdzie on się skrył?
Poważnie, dobra, ja tutaj. Teraz tu, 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 tu.
Powiedzcie mi, gdzie wasz kolega?
Oj.
Nie powiem nic.
Ja nie wiem.
O, no dobra, ja jestem tu, patrzcie.
Nie widziałem go.
Jak ja się
Ja nie mogę tu mówić.
Chyba kłamiecie.
ukrywam w ogóle. Dobra, ona idzie do szafek, ja jestem tutaj.
Ale ja kolegów nie mam.
Okej, spróbuję stąd jakoś uciec, ale żebym na dół nie spadł. Czekaj, gdzie by tu przejść? Może tu do góry. Okej, wskakuję tutaj. Dobra, chyba mnie nie zobaczy. Nie, idzie, idzie, nie, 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 nie. Nie, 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 ona chyba poważnie mnie zobaczy. Czekaj, tutaj muszę przeskoczyć. Nie, nie, nie. O, o.
O! No cześć.
E, tu mnie nie ma, tu mnie nie ma, tu ja jestem posągiem.
Mm, jaki ty ładny.
Eee, ja jestem posągiem, nie ruszam się.
No już tak nie żartuj, chodź do rączki.
Ej, chłopaki, znalazła SmileSlow.
O nie!
No
Maso,
Znalazła!
chodź.
uciekaj.
Znalazła nas! O, o. Eee.
Uciekaj, póki możesz.
No chodź.
Dobra, ona chce mnie ściągnąć. Teraz co nam zrobisz? Wielka T V Woman nas znalazła. O, o. Ups, czekaj, ona mi zanika, pojawia się, dobra, są jej ręce. Okej, ona mnie chyba chce zabrać.
No i co teraz?
No idziemy, idziemy.
A dokąd idziemy niby? Dokąd idziemy?
Do twoich kolegów aktualnie.
Ona mnie zabiera, trzyma mnie, trzyma mnie, trzyma mnie w ręce. Dobra, ej, gdzie, gdzie ty mnie prowadzisz?
Chodź.
Gdzie ty mnie prowadzisz? Do kolegów?
Tutaj do kolegów sobie staniesz.
O, siema, SmileSlow.
O nie, złapała nas wszystkich, złapała nas wszystkich!
Siema.
Jesteśmy tylko jej T V Woman. T V Woman, nic sam nie rób, proszę!
Nie rozdeptaj nas czasem, jesteśmy mali.
Ej, dobra.
Yy, co nam teraz zrobisz? T V Woman, zostaw nas! Proszę, puść nas!
No teraz poczekajcie i zaraz tu przyjdzie moja koleżanka.
Co? Jaka koleżanka?
Jaka koleżanka?
Ej, gdzie ona idzie?
Ona ma koleżankę?
Zobaczycie.
Ej, ona powiedziała coś, że przyjdzie teraz jej nowa koleżanka, ale jaka koleżanka? Patrz, wyszła, poszła sobie.
Może jakaś druga T V Woman?
Ej, chłopaki, chłopaki, o co chodzi? Jakaś koleżanka ma jej przyjść.
No właśnie nie wiem, sam chciałbym wiedzieć.
Ej, może co? Uciekamy, zostawiła nas tu, uciekamy, zwiewamy, co?
To może przez okno dawaj, uciekamy teraz okno.
To dawajcie, uciekamy.
No właśnie, skoro jej nie ma, czekajcie, nie ma, poszła, wyszła, o, o, oglądajcie się z tyłu za siebie, nie? Żeby nie było czasami jej widać, dobra.
No na wstecznym, na wstecznym.
Ja będę
Okej, na wstecznym, na
Pi.
szedł tyłem.
wstecznym, na wstecznym, jo, na wstecznym idziemy do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Pi, pi, pi.
Ktoś idzie, ktoś idzie, ktoś idzie! Ktoś idzie, kto to idzie?
Ej, co to?
Co jest
Wow.
E, to jest Barbie.
grane? To jakaś koleżanka jej Barbie! Eee, w nogi!
Szybko w nogi, w nogi, to jest
Zwiewajcie!
Uciekam.
koleżanka jeszcze zła Barbie. Barbie to jest lalka, ona nas potraktuje jako lalki, będzie się bała. Ona może nam połamać kości i bawić się jako lalka, nie.
Ja do śmietnika
Szybko dawajcie do góry, do
Ja idę pod łóżkiem na
idę.
góry, do góry wchodzimy.
drugą stronę, przeskoczę.
Do góry, do góry, Sebek, do góry! Dawaj, dawaj, dawajcie do góry, do góry, idź, villager, szybko, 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 do góry, do góry.
Ja skakuję tutaj na dół.
Na dół nie, na dół nie! Słyszysz? Do góry, poważnie.
Ja podskoczę,
Dobra.
Teraz idziemy teraz tutaj.
ja jestem na łóżku, <laughs> haha.
Dobra, do góry, do góry, dawajcie, dawajcie, do góry, poważnie. Teraz tutaj musimy iść.
Do góry idę.
Dobra, tam villager poszedł, okej. Teraz będzie Barbie. Jej się mamy bać, dlatego że Barbie to jest lalka. A lalka będzie się bawiła nami. A my tak nie chcemy. Zobaczcie, jak ona jest wielka i ładna. <laughs> Ej, patrz, jak ona idzie. Dobra, teraz spogląda, to jest jej koleżanka, czyli...
A, siema, SmileSlow, ty też tutaj? Koło chusteczek?
Czyli u...
No nie gadaj.
Okej, Sebek, gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś, dobra, ostrożnie, ostrożnie.
Tu, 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 ale się chowam.
Dawajcie na biurko przeskakujemy. O, lecę na biurko, lecę! Okej, dobra, jestem. Teraz tutaj przyszedłem.
Dobra, ja na książkach.
Dobra, ej, tu coś jest przejście na dalej? Na dół? O, co to jest? A nie, to jest zejście niżej, to nie chcę. Czekaj, wejdźmy na górę jakąś jeszcze, na górę spróbujmy.
Na samiuśką górę dawajcie.
Villager się chyba tutaj... Villager się tam... To Barbie chodzi, gdzie ona jest? O nie, ona tutaj jest, patrzcie, jak ona wygląda, to Barbie idzie. Idzie Barbie, wow, jakie ma włosy. Patrzy teraz się, rozgląda się, uważajcie, uważajcie, żeby was nie zobaczyła. Żeby was nie zobaczyła, gdzie ja jestem. Próbuję wejść na górę, próbuję wejść na górę, dobra. Teraz tutaj coś jest? Nie, tutaj, tutaj nic nie ma. Tutaj nic nie ma, dobra, spróbuję wejść jeszcze na górę, rozwalam to, rozwalam to. Uuu, bez sikierki rozwalam. Nie, nie da rady. Czemu to nie przyspiesza? Nie mam żadnych narzędzi, żeby to rozwalić. Dobra, kopię, kopię do góry, kopię do góry, dawaj, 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 wykopię. Nie, co to jest? W ogóle nie przekopię tego. Nie no, masakra, muszę podlecieć do góry, czekaj, lecę do góry. U, o, co to są za bloki? To są książki! Książki, idealna miejscówka, książki. Tu są jeszcze jakieś inne książki. Czekaj, wejdę na najwyższą półkę. Ło, tu jest jakiś globus, dobra. Jestem na bardzo wysokiej półce. I tutaj chyba globus ziemi jest postawiony. Dobra, o nie, o nie, Barbie wchodzi. Ona, a, ona se poszła usiąść, dobra. Patrzy się na górę, schowałem się, chyba mnie nie widziała. Dobra, patrzy się. Patrz, jak ona sprytna. Usiadła sobie elegancko na siedzenie i teraz patrzy, spogląda się. O nie, widzi chyba tam Alka, nie wiem czy poważnie.
Ja jestem za książką, mnie nie zobaczy.
Uważaj, Alek, uważaj, Alek!
Proszę, mnie nie zobaczyła. A!
Alek, uważaj, Alek, uważaj!
Uciekam! O, nie spadłem.
Uważaj, Alek, uważaj, on tam jest, ale Alek tam jest. O nie, ona zobaczyła cię, idzie! Leć, co ona robi, jak skoczyła, wow, jak skoczyła.
Ja za szafkę skoczyłem.
Uważaj, Alek, wchodzi! Ej, jak ona tam weszła, w ogóle się zmieściła, ona taka chuda jest.
Zostaw mnie!
Ona tam weszła, ona weszła! Szczelin, uważaj, Alek, uważaj, o nie, bierze ciebie!
Zostaw mnie!
Z wzięła go, wzięła Alka. O nie, tylko nie to, tylko nie Barbie. O, Sebek to jest.
Siema.
Ej, bo Barbie, jak nas weźmie, to ona będzie się nami bawiła, bo my jesteśmy mali, wiecie, my to teraz my jako lalki jesteśmy normalnie.
Gdzie ona mnie daje? Do szafki mnie wsadziła.
Co, do szafki się wsadziła?
Jestem w środku! Ciemno tu.
Co jest grane?
Ona do szafki!
Alek!
O nie, idzie po nas!
O nie.
O nie, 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 chyba mnie zobaczyła, nie, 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 szybko wycofa się.
Ej, bo tu jest ciemno.
Ona widziała, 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 uważaj Sebek, uważaj Sebek.
Chowaj się, chowaj się, chowaj się.
Dobra, chowam się tutaj, chowam się, okej.
Zapal to światło.
Patrzyła się na mnie, patrzyła się na mnie. Alka wsadziła do szafki.
Gdzie ty jesteś?
A, a, a w szafki co się chowa? W szafkach się chowa zabawki i lalki. Ona pomyśli, że my jesteśmy zabawkami i lalkami, nas chowa.
Ej, to jakaś lalka jest rozwalona.
Musimy bardzo uważać. Czekaj, gdzie ona jest, bo nie widzę jej. Gdzie ona jest? O nie, pojawiła się! Nie, jest tutaj!
E, e, nie, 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 nie!
O nie, ona tu jest, Sebek, uważaj! Jest tutaj, uważaj! O nie.
Zostaw, zostaw!
Nie rób nic, nie rób nic tam, yy, Barbie.
Zostaw nas!
Dobra, my musimy jakoś przeskoczyć, czy nie? Skaczemy, czy nie? Ona nas widzi.
No, no to dawaj.
Ale nie, nie, nie mamy jak, nie mamy jak.
<laughs>
W prawo nie, w lewo nie. O, o, ma, ma nas, ma nas, ma nas, ma nas.
E,
Nie, nie wiemy gdzie wskoczyć, jak tutaj nie ma gdzie. O nie, co ona robi nam? Lalko, nie bierz nas, nie jesteśmy zabawkami.
Nie, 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 zostaw, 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 zostaw.
Nie, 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 zabierz.
Nie rób, nie rób.
Nie bierz nas, słyszysz? Nie rób nam nic, nie! O, wzięła mnie do ręki, trzyma mnie w ręce!
Ej, ja też mam ją. O no nie, o nie, no niesie mnie, niesie mnie.
Trzyma mnie w ręce, trzyma mnie w ręce, co jest? Gdzie ona mnie niesie? Do kieszeni, uważaj, Sebek! Uważaj, trzyma nas, gdzie ona nas niesie?
Mnie też niesie.
Czekaj, gdzie ona nas niesie? Ona gdzieś nas prowadzi. O, o, ona do nas szuflady chce nas dać, do szuflady! Nie, tylko nie szuflada, tylko nie szuflada, ona nas wrzuci do szuflady.
To jest grane, ale mnie rzuca tym ręką.
No i wtedy, i wtedy jak nas walnie do szuflady, to będziemy zamknięci jako zabawki na zawsze. Trzyma nas i rzuca. Moja kamera idzie do przodu, czyli ona bierze postać. Czekaj, gdzie ona mnie daje? O, e, pakuje mnie, pakuje mnie do środka chyba. Wsadza mnie do szafki, nie, tylko nie to. Wsadza, o, wy też, jesteście, też jesteście. Wsadziła mnie.
Tak, tak, słuchaj, jesteśmy tutaj razem z tobą, siema.
Wsadziła mnie. Wsadziła mnie do szafki i was też wsadziła.
O nie.
Jesteśmy w szafce zamknięci jako lalki.
Dlaczego we trójkę jesteś zamknięci?
No to po nas, widzowie, znalazło nas. Ten chowany skończył się tragicznie. Znalazła nas, spakowała do szafki i jesteśmy zamknięci jako lalki małe.
Ej, chłopaki, bo ja...
I my... Teraz my, to my będziemy Barbie, teraz to my będziemy Barbie.
No, a mi się w głowie zaczyna kręcić tym, y, tym tutaj małych pomieszczeniach.
<laughs> Masakra, teraz my zostaniemy, będziemy jako Barbie, widzowie. A wy możecie wejść na mój sklep, zapraszam was, słuchajcie, różne rzeczy są dostępne i właśnie takie szaliki są. I nie tylko, jest właśnie taki koc, poduszka, jak widzicie po prawej stronie, zobaczcie. Dużo rzeczy na moim sklepie jest, jest smileslow kropka p l, pierwsza w opisie, klikajcie, wbijajcie, widzimy się jutro. SmileSlow Team!